Sprawdź modele dostępne od ręki: Kia Rio, Kia Picanto, Skoda Kodiaq, Skoda Octavia. Ultima Auto.pl, Zgorzelec, ulica Lubańska 13A.
No, mamy do czynienia z pożarem budynku jednorodzinnego, w zasadzie, jak zdążyliśmy ustalić, jest to budynek socjalny Urzędu Gminy w Nowogrodźcu. Przedstawiciel gminy już jest, trzy osoby przed naszym przyjazdem się ewakuowały z tego budynku. Gmina się nimi będzie zajmowała w tej chwili. Jeśli chodzi o sam pożar, no cóż, jak widać na załączonym obrazku, w środku dnia, przy pięknej pogodzie, spaleniu uległ cały praktycznie dach, pozostałości krokwi w pełni opalone. Przypuszczamy, że na górze znajdowała się, nie wiem, siano, słoma, jakieś takie elementy bardzo łatwopalne, które momentalnie rozprzestrzeniły na całej powierzchni pożar. W tej chwili mamy sytuację zlokalizowaną. Musimy jeszcze wejść do środka. Boimy się trochę, że stropy mogą się zawalić z zewnątrz. Na pewno budynek będzie nie do zamieszkania, ma odcięty prąd. Akcja potrwa około 2-3 godzin, przypuszczam.